Piotrek, no to powiedz nam, jak ci poszedł egzamin z języka polskiego.
Bardzo dobrze mi poszedł, trafiło się wszystko, co umiałem akurat. Cała pierwsza część była w porządku, czytanie ze zrozumieniem też te dwa teksty były w porządku i temat rozprawki też był taki dosyć uniwersalny, że można było pod to wiele lektur podpiąć, dlatego poszło mi dobrze, w mojej opinii.
A który temat wybrałeś?
Drugi, o bohaterstwie, że co czyni człowieka bohaterem w oczach drugiego człowieka.
Mhm. I do jakich lektur, czy do jakich dzieł się odnosiłeś?
Użyłem tam Dżumy na pewno, Bernarda Rieux, który pomagał tak jakby ludziom w sytuacji tak naprawdę krańcowej tej epidemii dżumy i był on tak naprawdę bohaterem w ich oczach, koniec końców. I też użyłem drugiego argumentu jako motywu przemiany, że wcześniejsze błędy, które były, teraz tak jakby się naprawiły i można być bohaterem w czyichś oczach pomimo wcześniejszych błędów i użyłem tam Kmicica z Potopu.
Mhm. I jak się czujesz przed następnymi egzaminami?
Dużo lepiej niż przed polskim, ponieważ z polskiego moja wiedza jest najuboższa.
Ja byłam trochę lepiej nastawiona, <laughs> znaczy oczekiwałam, że będzie trochę łatwiejszy, ale no nie siadły mi tematy rozprawki w ogóle. Nie podobało mi się, liczyłam na coś lepszego. Test historyczno-literacki był w miarę w porządku. No a tak to nie no, jestem dobrze nastawiona, napisałam wszystko, więc mam nadzieję, że dobrze mi poszło <laughs> mimo wszystko.
Mhm. Mhm.
Ja też staram się myśleć pozytywnie. Wiem, że odpowiedzi sprawdzać nie będę, ale mimo wszystko test historyczno-literacki był naprawdę w porządku. Tematy rozprawki po dłuższym zastanowieniu też były ok, więc myślę, że bez problemu. Jeśli nie ma nigdzie kardynała, będzie super.
No ja podobnie jak Wiktoria tutaj ten drugi temat rozprawki mi się bardzo spodobał i jestem raczej pewna, że dobrze mi on poszedł, ale oczywiście kardynał <laughs> też mam nadzieję, że nie wystąpił, ale test historyczno-literacki też z wszystkimi moimi ulubionymi lekturami, więc jestem bardzo pozytywnie nastawiona do mojego wyniku i do tej matury.
Mhm. To jak się czujecie przed następnymi egzaminami? Jutro rozumiem angielski, a po weekendzie matematyka.
No angielskim nie jestem zestresowana. Matematyką no też raczej nie, bardziej rozszerzoną się stresuję. No i no ustne myślę, że najgorszy, <laughs> największy stres. A tak to myślę, że w porządku.
Mhm.
Tak, zdecydowanie ustne to największy stres. A odnośnie podstaw to też już jestem spokojna. Najbardziej stresował mnie polski, bo też pierwszy egzamin. Dopiero teraz zobaczyliśmy tak naprawdę, naprawdę jak to wygląda. Ale bałam się, że będzie dużo gorzej.
Ja również bałam się, że będzie dużo gorzej <laughs> dzisiaj i jutrem w ogóle nie jestem zestresowana, a poniedziałkiem trochę bardziej, ale też nie tak jak dzisiaj, a zostały jeszcze tylko te ustne polski najbardziej i to będzie <laughs> największy stres zdecydowanie.